Panie umiłowany, stajemy teraz przed Tobą, aby podziękować za życie, za oddech, którym oddychamy, za możliwość rozpoczynania każdego dnia na nowo. Napełnij nasze serca szacunkiem, dobrocią i miłością do bliźniego, abyśmy w każdej osobie potrafili dostrzec Twój święty obraz. Niech w naszych domach nigdy nie zabraknie pokoju. Niech nadzieja odnawia się w naszych umysłach, a radość niech obficie wypełnia naszą drogę. Niech każda łza zamieni się w uśmiech, każdy strach w odwagę, a każdy smutek w siłę. Jezu, Ty jesteś źródłem wszelkiego dobra i wierzymy, że nasza najpiękniejsza modlitwa, ta najgłębsza i najbardziej szczera w sercu, zostanie wysłuchana przez Ciebie we właściwym czasie. A teraz proszę Ciebie, który czytasz tę modlitwę, napisz w komentarzu jedno pozytywne słowo, takie jak nadzieja, wiara albo miłość. W ten sposób razem stworzymy łańcuch błogosławieństw, który dotknie tysięcy serc. Panie, spraw, aby każda osoba, która podzieli się tym przesłaniem, otrzymała w dwójnasób to, czego dobrego pragnie dla innych. Niech Twoje światło będzie przewodnikiem, a Twoja miłość wiecznym schronieniem. Amen.